W niedzielę od godziny dziewiątej z inicjatywy Ludowego Klubu Sportowego Fenix Boczki odbywa się zbiórka krwi. Jest to druga edycja akcji zorganizowana właśnie przez ten klub. A z nami prezes, pan Piotr Boczek. Dzień dobry.
Witam.
Panie Piotrze, proszę ocenić frekwencję na dzisiejszej akcji.
Yy, ogólnie zapisanych osób było około dwadzieścia dwadzieścia pięć, ale mamy nadzieję, że frekwencja będzie o wiele większa niż ostatnio i przyjadą osoby, które też nie były zapisane.
Bo w ten sposób też można przyłączyć się do oddawania krwi.
Oczywiście. Wczoraj też jeszcze parę osób dzwoniło, czy bez zapisów też jeszcze można. Zapraszamy chętnie, jeśli ktoś jeszcze by się zdecydował w ostatniej chwili.
Skąd taka inicjatywa w waszym klubie, aby właśnie zapraszać tutaj um, centrum, które zajmuje się e, obsługą właśnie dawców krwi e, i aby dzielić się właśnie tym cennym płynem?
Yy, ogólnie krew jest, yy, no, można powiedzieć, produktem deficytowym, no i jest bardzo potrzebna, a po prostu pomagać zawsze trzeba, tak?
Pan sam również jest dawcą i dzisiaj zdecyduje się oddać krew.
Oczywiście.
Proszę powiedzieć tak z osobistego punktu widzenia, dlaczego warto to robić?
Może niektórzy tylko dla czekolad, ale to taki <laughs> żarcik. Ale no, satysfakcja, że czy na przykład moja czy krew może na przykład komuś życie uratować lub pomóc.
Mhm. To taki bardzo ważny powód. I właśnie oprócz tego, co pan powiedział, dostaje się czekolady, tak? Nadal jest ten pakiet czekolad.
Czekolada, tak, czy, tak jest.
I podobno przysługują takiemu dawcy dwa dni wolnego w pracy.
Dwa dni wolnego w pracy, w szkole.
Mhm. Jeśli chodzi tutaj o twarze ludzi, którzy biorą udział w tej akcji, pan ich najlepiej zna, bo jest pan mieszkańcem Boczek.
Tak, zgadza się.
Mhm. Czy to są właśnie pana sąsiedzi, mieszkańcy tej samej miejscowości, czy też trochę szersze kręgi zatacza akcja?
Czy na chwilę obecną to gmina, z, ludzie z gminy, ale tutaj okolicznych wiosek.
E, chciałam zapytać, czy będziecie powtarzać tą akcję? Czy myślicie, że warto ją kontynuować?
Tak, będziemy powtarzać, mamy w planie kolejną, w marcu planujemy. My mamy nadzieję, że też się uda.